Między innymi to dzięki funduszom europejskim powstaje coraz więcej firm. Więcej firm to jednak większa konkurencja. Ciągłe doszkalanie jest wręcz niezbędne. Seria takich szkoleń jest realizowana przez Europerspektywę w ramach drugiej edycji projektu Klucz do sukcesu.
Zawsze warto skorzystać z takiej okazji, możemy rozwijać swoje, przypominać sobie informacje nauczone się na studiach. Zawsze to się przydaje w firmie, prowadzę działalność, także jest to bardzo dobra okazja do tego, żeby też pokazać to na zewnątrz. Dostaję certyfikat po ukończeniu takiego szkolenia i mogę umieścić taki certyfikat na stronie, pokazać, że po prostu odświeżyłem wiadomości, także bardzo przydatna sprawa.
Mam sprawdzoną firmę, która prowadzi szkolenia, bo miałem zaszczyt uczestniczyć wcześniej w szkoleniach prowadzonych przez firmę Europerspektywa. W związku z czym w chwili, kiedy zobaczyłem, że jest szkolenie organizowane, od razu się zgłosiłem.
Projekt obejmuje wiele specjalistycznych szkoleń.
W ramach projektu realizowane są szkolenia pozwalające na uzyskanie nowych umiejętności i podniesienie kwalifikacji zawodowych. W ramach projektu oferowanych jest łącznie 7 szkoleń. Dwa szkolenia skierowane są do branży budowlanej i są to szkolenia certyfikowany europejski projektant doradca budownictwa pasywnego oraz program do kosztorysowania robót budowlanych Norma Pro. 5 szkoleń skierowanych jest do branży informatycznej i są to szkolenia Cloud Computing, Microsoft SQL Server 2012 Administracja, Windows Server 2012 Administracja, technologia wirtualizacji w środowisku Windows Server 2012 oraz Usability zasady budowania interfejsów użytkownika.
Projekt Klucz do sukcesu druga edycja został dofinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego kwotą przekraczającą 600 tysięcy złotych. Każda złotówka wydana na projekty takie jak ten to inwestycja w region.
Ja głęboko wierzę, że jeśli tą nową perspektywę dobrze przepracujemy, czyli nie przejemy tych pieniędzy, ale je zainwestujemy, to będziemy mieć więcej miejsc pracy i te różnice między naszym województwem a innymi województwami, one będą coraz mniejsze, a w wielu dziedzinach życia to inne regiony w Unii Europejskiej, ale również inne regiony w Polsce mogłyby się od nas wiele nauczyć.
Szkolenia w projekcie Klucz do sukcesu druga edycja są prowadzone przez doświadczonych trenerów praktyków. Uczestnicy otrzymują materiały szkoleniowe, a także certyfikat potwierdzający nabycie nowych kompetencji. Dzięki temu łatwiej im walczyć o klienta na coraz bardziej ciasnym rynku.